siedem. Zero pięć dziewięć. Dwa tysiące siedemnaście. Dziesięć dziewiętnaście.
Uwaga! Pociąg Intercity Wigry ze stacji Szczecin Główny do stacji Mockawa, planowy przyjazd o godzinie trzynastej czterdzieści jeden, przyjedzie z opóźnieniem około stu trzydziestu pięciu minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Opóźnienie jest spowodowane weryfikacją stanu technicznego taboru. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Uwaga! Pociąg Intercity Górski ze stacji Szczecin Główny i Zielona Góra Główna do stacji Chełm. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej czterdzieści jeden przyjedzie z opóźnieniem około dwudziestu minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Szesnaście. Siedem. Dziewięć.
Przy peronie pierwszym pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu
Siedemnaście.
Trakiszki, scheduled arrival time thirteen forty-one, is arriving on track two, platform one. For this train, a seat reservation is recommended. Carriages fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven to Mockava are in the front section of the train. Carriages ten, nine, eight, seven to Białystok are in the rear section of the train. The delayed intercity train Wigry from Szczecin Główny to Mockava via Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Białystok, Sokółka, Augustów, Suwałki, Trakiszki, scheduled arrival time thirteen forty-one, is arriving on track two, platform one. For this train, a seat reservation is recommended. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
Dwa cztery jeden.
Uwaga! Pociąg Intercity Wigry ze stacji Mockawa do stacji Szczecin Główny. Planowy przyjazd o godzinie czternastej szesnaście. Przyjedzie z opóźnieniem około stu siedemdziesięciu minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Opóźnienie jest spowodowane awarią taboru. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Osiem.
Dwieście czterdzieści dwa. Dziesięć.
Pociąg linii R trzy ze stacji Tłuszcz wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg.
Siedem.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Szanowni Państwo, informujemy, że na terenie całej stacji obowiązuje zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych oraz spożywania alkoholu. Mockawa do stacji Szczecin Główny przez stację Kutno, Konin, Września, Poznań Główny, Szamotuły, Krzyż, Stargard, Szczecin Dąbie. Planowy przyjazd o godzinie czternastej szesnaście. Wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
The delayed intercity train Wigry from Mockava to Szczecin Główny via Kutno, Konin, Września, Poznań Główny, Szamotuły, Krzyż, Stargard, Szczecin Dąbie. Scheduled arrival time fourteen sixteen is arriving on track one, platform one. For this train, a seat reservation is recommended.
Kurwa.
Carriages eleven, twelve are in the front section of the train. Carriages thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen are in the middle section of the train. Carriages eighteen, nineteen are in the rear section of the train. The delayed intercity train Wigry from Mockava to Szczecin Główny via Kutno, Konin, Września, Poznań Główny, Szamotuły, Krzyż, Stargard, Szczecin Dąbie. Scheduled arrival time fourteen sixteen is arriving on track one, platform one. For this train, a seat reservation is recommended. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
Pięćset jeden.
Opóźniony pociąg Intercity Wigry ze stacji Mockava do stacji Szczecin Główny przez stację Kutno, Konin, Września, Poznań Główny, Szamotuły, Krzyż, Stargard, Szczecin Dąbie. Planowy przyjazd o godzinie czternastej szesnaście. Jedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony trzynaście, dwanaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony osiemnaście, dziewiętnaście znajdują się na końcu składu pociągu.
Cztery.
Opóźniony pociąg Intercity Wigry ze stacji Mockava do stacji Szczecin Główny przez stację Kutno, Konin, Września, Poznań Główny, Szamotuły, Krzyż, Stargard, Szczecin Dąbie. Planowy przyjazd o godzinie czternastej szesnaście. Wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Track one, platform one. For this train, a seat reservation is recommended. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
Opóźniony pociąg Intercity Wigry ze stacji Mockava do stacji Szczecin Główny przez stację Kutno, Konin, Września, Poznań Główny, Szamotuły, Krzyż, Stargard, Szczecin Dąbie. Planowy przyjazd o godzinie czternastej szesnaście. Wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony jedenaście, dwanaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony osiemnaście, dziewiętnaście znajdują się na końcu składu pociągu. Opóźniony pociąg Intercity Wigry ze stacji Mockava do stacji Szczecin Główny przez stację Kutno, Konin, Września, Poznań Główny, Szamotuły, Krzyż, Stargard, Szczecin Dąbie. Planowy przyjazd o godzinie czternastej szesnaście. Wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Żychlin, Kutno, Włocławek, Aleksandrów Kujawski, Toruń Główny, Solec Kujawski, Bydgoszcz Wschód wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Kujawiak ze stacji Lublin Główny do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Żychlin, Kutno, Włocławek, Aleksandrów Kujawski, Toruń Główny, Solec Kujawski, Skierniewice wjedzie na tor szósty przy peronie drugim. Pociąg L K A ze stacji Kutno do stacji Skierniewice wjedzie na tor szósty przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Dziewięć. Dwadzieścia.
O godzinie siedemnastej czterdzieści siedem. Pociąg linii R trzy do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Bednary, Teresin Niepokalanów, Błonie, Ożarów Mazowiecki, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście Drugiego przy peronie pierwszym.
Dwa. Dwa.
Pociąg R trzy do stacji Warszawa Wschodnia.
Warszawa Śródmieście odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu i szanować bezpieczeństwo torowe.
Dziesięć. Piętnaście dziewięć jeden. Piętnaście siedem jeden.